Just look at us. Everything is backwards. Everything is upside down. Doctors destroy health, lawyers destroy justice, universities destroy knowledge, governments destroy freedom, the major media destroys information, and religions destroy spirituality. That's where we are.
Prawda nie jest już w modzie, jak długie kłaki i wąs. Dzieciaki przehandlowały ją za punche i flow. To jest jedyny filar, na jakim stoi ten syf. To i tak mi powiedzą, pisz książki, milcz. Mam więcej niż skill, nikt tu za mną nie stoi, a i tak mam odwagę, by ją pchać na Olimp. Jestem bardziej radykalny niż każdy kalifat, patrz, bo powiedzieć tu prawdę to jest kalifa, pa. Jak szalonym trzeba być, by dać jej więcej, albo mieć czyste sumienie i brudne ręce. Prawda uniwersalna pro publico bono zabija indywidualizm, a o nim tak głośno. Nie chcę wyższego dobra, tolerancja ogniem kultur, bo jak masz jakiś pogląd, nie jesteś głosem ludu. Ty nie daj się stadu na smycz jak psa, bo w końcu krzyknie ci publika siad. God bless ya.